Przecież to będzie przyjemność.
Wrócisz taka opalona i wypoczęta.
Mamy z Dorotką termin w urzędzie. Będzie ślub.
Gratuluję!
No.
Przepraszam.
Kto bierze lub przetrzymuje zakładnika w celu zmuszenia osoby fizycznej do określonego zachowania się, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od 3 lat.
Nasze pierwsze porwanie.
No.
Am I reluctant? Too shy to see?
To jest taki
Am I too distant?
sympatyczny znajomy.
Above the sea.
I to dlatego mam ci zrobić depilację bikini?
All I know.
Fascynująca opowieść o niezwykle elektryzującej kobiecie, której nikt nie potrafi się oprzeć.
Without you.
Trochę jak o tobie.
Mama pewnie wylądowała, potem poszła do pokoju, teraz pewnie bierze prysznic, no bo trochę była zmęczona, tak? I zaraz do nas zadzwoni.
Nie można do tego dopuścić.
Nie.
Don't speak too much, all I know. Without you.
Tyle złych rzeczy się na niego zwaliło na raz.
Jakich złych rzeczy?
Ty, Norbert.
Z Norbertem.
Czyli państwo chcecie wyciągnąć te pieniążki, czy nie?
Tak.
Nie. Dobra, przepraszam na chwilę.
Włamanie. Mamy złodzieja.